Dobry wieczór, nazywam się Joanna Kudła, jestem ze szkolnej telewizji Gimnazjum Dwujęzycznego w Strzelinie. Jest
Jaki język jest drugi?
angielski.
Angielski, tak? Dobrze, dziękuję.
Tak. Są
Speszysz
Nie.
panie aktorkami filmowymi, które ugruntowały swoją pozycję dzięki udziału w wielu filmach i serialach.
młodziutką dziewczynkę.
Co wpływa na wasz sukces?
Co wpływa na sztukę?
Na sukces.
Na sukces.
A na sukces? No to odpowiadaj, ty ugruntowałaś.
Odpowiadaj.
Ja nie ugruntowałam tak bardzo.
Dlaczego?
Trochę mniej ugruntowałam. Co wpływa na sukces? Parę rzeczy. Talent przede wszystkim. Co to nikt nie wie, co to jest ten talent, ale to jest jakiś
Praca.
To jest tak.
rodzaj wdzięku i umiejętność skupiania na sobie, czy na postaci, którą się gra, czy na tekście, który się mówi, a najlepiej na wszystkim naraz. Skupienie, potrafi to wywołać skupienie widowni, na widowni.
O.
To jest właśnie to, co my nazywamy talentem, a trudno jest to inaczej określić.
Ale sukces czasami jest pochodną też zbiegu okoliczności.
Ale oczywiście praca, sam talent to jest guzik, to jest trochę za mało. To można na 5 minut tym zabawić kogoś. Musi być.
Ale mało tego powiem, że znam zdolnych i pracowitych i też nie osiągnęli sukcesu, tylko po prostu czasami zależy od zbiegu okoliczności, od tak zwanego łutu szczęścia.
Łut szczęścia.
O! Łut szczęścia być może najważniejszy w tym wszystkim. Zakładamy, że wszyscy, którzy się tym zajmują, są bardzo utalentowani. Bo o innych nie warto mówić.
Chopin powiedział, że 1% jest talentu, a 99% jest pracy, wysiłku. Dlatego warto pracować. A jak jeszcze się przydarzy, że mamy łut szczęścia, to jest wielka radość.
Co sprawiło, że wybrały panie pracę na deskach teatru?
Ale co miała sprawić, kochanie? Po prostu, wiesz, jak chce się być stolarzem, to najpierw człowiek się zaczyna interesować.
Co tak pchnęło panie?
Może tatuś jest stolarzem, może mamusia lubi drewno, prawda? I zaczyna się przygotowanie do zawodu, do rzemiosła. Więc
Wie pani, co to sprawia, że chciałyśmy, przepraszam, że ci weszłam w słowo, co sprawia, że chciałyśmy być, zapewne wy tak samo i wszystkie aktorki na świecie, małe dziewczynki, my zostajemy dziećmi.
nie, nie, nie.
Ludzie, którzy się w ogóle sztuką interesują, czy to jest teatr, czy film, czy malarstwo, czy muzyka, to są ludzie, którzy się zatrzymują w sobie jakiś duży okruch dziecka w sobie.
Mają rodzaj pewien naiwności, mają potrzebę piękna w sobie. Tak się już rodzimy. Nie umiemy tego określić, bo jesteśmy właśnie takie. Kolor niebieski nie wie, dlaczego jest niebieski, po prostu jest niebieski. I my urodziłyśmy się z miłością do piękna i szukamy tego piękna. I wyobraźnię mamy rozbudowaną. I bardziej nas interesuje to, co się dzieje w naszej głowie, to, jak odbieramy świat, to, o czym marzymy. Dla nas wszystkich, myślę, sztuka jest podróżą w piękno, we własną wyobraźnię. Dlatego też mamy dość podobne gusta w sobie, prawda? Nie przepadamy za...
Tak, tak, ale pani Barbara jest poetką, jak już powiedziałam. Ja będę bardziej przyziemna, że czasami ktoś, tak, proza tutaj zatriumfuje niestety życia, że czasami ktoś zwróci uwagę, podszepnie nam.
Proza.
Och, słuchaj, mówisz to świetnie, robisz to świetnie, śpiewasz to świetnie. I nagle w człowieku się budzi rzeczywiście, może mam w tym kierunku uzdolnienia, a jeszcze jakaś nagroda na jakimś konkursie, ktoś cię uzna, zaakceptuje i to daje czasami ten bodziec, żeby pójść dalej, kształcić się w tym kierunku, rozwijać w tym kierunku, czyli jest jakaś ta iskra Boża, którą ktoś pewnie dostrzeże, doceni. I to utwierdza nas w przekonaniu, że mamy dokonać takiego wyboru.
Zaczyna się wszystko w szkole, w zespole, bo musimy przede wszystkim szukać słuchacza i widza i zastanawiać się, czy mamy do tego predyspozycję. Jeżeli ktoś ma predyspozycje przywódcze, to zaczyna być przewodniczącym klasy, potem szkoły, potem się okazuje, że pracuje na studiach, też w jakimś zespole studenckim. Tak samo z każdymi zdolnościami człowieka, bo w nas jest bardzo dużo zdolności, tylko w szkole powinniśmy je rozwijać, prawda?
Wyklarować, tak?
A potem jeszcze dalej.
A poza tym, wie pani, wszystkie dzieci, chłopcy marzą o tym, żeby być śmieciarzem, strażakiem, lotnikiem, żołnierzem, prawda? Dziewczynki marzą o tym, żeby być mamusią, bawią z wózkami lalki, albo żeby być dziennikarzem, piszą coś, albo że są...
Ja nie marzyłam.
I teraz jaki zawód daje pani takie możliwości, żeby być tym wszystkim? Aktorstwo. Może pani być mamusią, kobietą, może pani być kobietą upadłą, bardzo pociągającą, może być pani kobietą wampem, może być pani kobietą intelektualistką, uczoną, badaczką. To jest taka reinkarnacja, jeśli pewno pani wie, co to jest reinkarnacja. To jest taka reinkarnacja za życia. I my mamy na nią szansę.
Kiedy byłam małą dziewczynką i powiedziałam w domu, że chciałabym zostać aktorką, nie zostałam ani wyśmiana. Mama powiedziała, dobrze kochanie, tylko musisz się zacząć interesować wszystkim. Sportem, kulturą, tańcem, historią sztuki, muzyką, dlatego i każdym zawodem, bo nie wiadomo w jaki, Jaką rolę dostaniesz, w jakim zawodzie, prawda? Czy będziesz krawcową?
Co ci przyjdzie grać.
Interesuj się, wchodzisz do fryzjera, interesuj się, jesteś u dentysty, bo nie wiadomo. I wszystko się sprawdziło. Bardzo ciekawe role po prostu dostałam w swoim życiu. Nie uważałam, że muszę, prawda, och, bo ja jestem z miasta, to nie będę się interesowała tym, co się dzieje w gospodarstwach, że trzeba umieć napalić w piecu, że trzeba się interesować przyrodą. Tym wszystkim się interesowałam i to bardzo mi się podoba. I to, co pani Basia powiedziała, właśnie, żeby być wrażliwym i wyobraźnię mieć na to, co się wokół nas dzieje, nie tylko na internet, bo tam można bardzo dużo się dowiedzieć, ale to nie jest wszystko. Doświadczać, dotykać palicem, tak,
Wąchać.
I tworzyć samemu świat piękny jakiś.
tak. No widzisz, jak ładnie.
Czy marzyły Panie kiedykolwiek o własnej produkcji filmowej albo teatralnej?
Wiesz, jest tyle zawodów wspaniałych i umiejętności ludzkich, że zostawiamy to innym, którzy nie potrafią zagrać, natomiast potrafią być reżyserami, potrafią sprzedać i tak dalej.
To już nie do nas należy. Sprzedać.
Nie można wszystkiego mieć. Tak samo, tak.
Nie jesteśmy tak pazerne, zostawiamy
Ja kiedyś, wiecie, to nawet moje koleżanki tego nie wiedzą, dostałam taką sztukę, taki monodram właściwie o życiu takiej kultowej piosenkarki hipisowskiej, pieśniarki Marianne Faithfull, która miała bardzo burzliwe życie. I znaczy miałam chęć, żeby to wyprodukować, ale to przerasta możliwości jednego człowieka. Produkcja jest zawsze czymś kosztownym i jest to praca zespołowa. Więc szybko się z taką ideą pożegnałam, <laughs> że to jest jednak ponade mną.
Jakie są wasze dewizy życiowe?
To pytanie na książkę 400-stronicową.
Ja mogę pani powiedzieć to, czego nauczył mnie mój ojciec, który był harcerzem przedwojennym, komendantem Szarych Szeregów w Warszawie, takiej dzielnicy jednej w mieście. Powiedział mi, że zanim zaczniesz sobie stawiać jakieś bardzo wyszukane zadania, dalekosiężne, to najpierw postarać się tak przeżyć życie, żeby być szczęśliwym i nikogo po drodze nie skrzywdzić.
Właśnie.
Brzmi to skromnie, a jest to bardzo
Pięknie.
Tak, pięknie, pięknie, żeby żyć w harmonii ze sobą, żeby móc sobie spokojnie, myjąc zęby, spojrzeć, zajrzeć w oczy, że nie zrobiłam nic podłego, nie skrzywdziłam nikogo, że żyłam, chyba że
trudne.
I nie zaczynać od pretensji do świata, że nam się coś należy, bo nic nam się nie należy, musimy wszystko wypracować.
niechcący.
I zacząć naprawiać świat.
I wtedy tylko...
I jak się chcemy naprawiać świat i krytykować to, co jest niedobre, wszystko wspaniale. Ale zacznijmy go naprawiać od siebie, zacząwszy od siebie.
Od siebie.
I my,
I tym
Naprawiajmy.
Old Spice Girls,
optymistycznym girls
Girls,
dziękujemy bardzo i życzymy bardzo dobrych wyników w pracy w szkole, jak również w waszych przyszłych zawodach.
Państwu i życzymy wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
całujemy całe gimnazjum. Całe gimnazjum w czółko.
Do widzenia.